A ze mną jest Balbina Gryczyńska. Cześć, witam cię.
Witam, witam serdecznie.
Kobieta za kierownicą czterdziestego dziewiątego Rajdu Świdnickiego-KRAUSE. Powiedz, jaka to była pętla?
Yy, dla nas, mm, dla nas, no niezła.
Mhm.
Mieliśmy przygodę już na samym początku, ale, ale szczęśliwie nic się nie stało. Skosiliśmy trochę trawę, znaczy szczęśliwie w tym sensie, że nic w niej nie było, także mm, pojechaliśmy dalej. A poza tym jedzie nam się bardzo dobrze. No, czasów nie sprawdzam, nie wiem jak jest czasowo, jakby staram się, staram się to ułożyć trochę od innej strony i, i mamy naprawdę dużą przyjemność z jazdy.
A powiedz, czy przed każdorazowym przyjazdem do Świdnicy tato ci troszeczkę podpowiada, słuchaj Balbina, tu się jedzie tak, tu uważaj na to, ten odcinek jest taki, czy też inny?
No tata mi cały czas podpowiada. <laughs> Niekoniecznie tak konkretnie pod kątem odcinków, znaczy w, oczywiście podczas rajdu już tak, ale, ale przed samym rajdem um, niekoniecznie są to aż takie szczegóły, ale, ale tak, cały czas mi, cały czas mi doradza i no, no, nieoceniona jest ta pomoc, tylko ja ją sobie muszę poukładać w głowie. Tych informacji jest naprawdę mnóstwo. <laughs>
Słuchaj, czy udało ci się tatę przewieźć na prawym fotelu?
A udało mi się, zdarza się to rzadko, ale akurat się zdarzyło w czwartek na testach.
A tato testował twój samochód?
Nie, raz przez moment, ale, ale to było na szutrach i, i, i przedwcześnie zakończyliśmy te testy, bo, bo była awaria samochodu, więc, więc nie, nie jeździł, na asfaltach nie jeździł.
Fajnie, jakby tato wrócił tak jednorazowo w takim historyku. E, miły byłby to widok też, prawda?
Myślę, że tak, aczkolwiek znając go, to na razie do historyków przekonania nie ma, jak już to chciałby wrócić R pięć, a to wiadomo jest jakby ogromne przedsięwzięcie i trudno to zrobić jednorazowo, więc.
Balbina, jaki plan na drugą pętlę? E, no wymagającego jednak rajdu i wymagające odcinki przed wami. Jaki jest plan?
No, ja będę się starała poprawiać to, co mieliśmy na pierwszej pętli, bo, bo tak jak mówię, jechało nam się bardzo dobrze, pewnie za wolno, czułam, że jest za wolno w wielu miejscach i będę starała się to troszeczkę poprawić.
To poprawiajcie, wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję bardzo.
Dzięki.